Dobra, robimy płukanie silnika. Mercedes W211 2.2 diesel, 271 tysięcy przebiegu. Lejemy teka i zobaczymy, jakie przyniesie efekty. Silnik nie był nigdy płukany, z tego co mówi właściciel. Także stosujemy dwa razy płukankę. Zaszkodzić nie zaszkodzi, ale może pomóc. Dobra, odpalamy, płukamy i za chwilę się widzimy. Spuszczanie pierwsze oleju.
Wczoraj w Tarnowie pielęgniarki zorganizowały protest. Wzięło w nim udział ponad 1000 osób z całego kraju. A dziś pielęgniarki z Nowowiejskiej Mławy rozpoczynają pracę z sądową.
To jest RMF Max Nowy Sącz.
To konieczne, tak decyzję o dofinansowaniu Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego i spółki Nowa, zajmującej się odbiorem odpadów komunalnych w Nowym Sączu, podsumowują władze miasta. Podczas ostatniej sesji zapadła decyzja o przekazaniu w nim ponad 7 milionów złotych.
Ale żur.
Sikora nad
Skorka sam się wschodzi, tak wypłukało. Dobra. Do miski zaś, zobacz, jaki żur. Ładnie wypłukało.
Leje to się.
No. Dobra. To będziemy nagrywać, jak się olej spuszcza. Dobra.